I dzień dobry, dzisiaj pokażę wam, jak wygląda dzień regeneracyjny w naszym wykonaniu. Ja przejmę dzisiaj kamerę i spędzicie ten dzień ze mną. Teraz właśnie idziemy i zaczynamy pierwszą część dzisiejszej regeneracji, czyli siłownię. Widzimy się na dole.
Co jest, brate? O, today you're...
Jak się, jak się czujesz?
Dobrze, dobrze. U ciebie?
Hmm?
U ciebie?
Dobrze, zmęczony jesteś?
A.
Teraz idziemy gdzie?
A, Silo Silawonia. Siłownia, Siłownia.
Siłownia, no. Upper body?
Yeah, a little bit upper body. After we go like swimming pool, sauna.
Sauna?
Today is recovery day, and that's it, bro.
Musimy to nagrać, jak się buduje maszyna.
Yes, you work for yourself?
I work hard. Yes, for me, for you.
Oh, oh my God.
I work for you.
Ah, okay, Leo. Edu, how are you? Good? Muy bien, buenos dias.
Buenos días.
Nada. Jak tam, braty? Dobrze?
The future of Ivory Coast.
We lose.
Working.
Next time we will be, will be come better.
Hey, ne next Copa Africa, you're gonna play.
Yes, I come strong. Next Copa. It's more slow. Fast, fast, faster. No faster, no faster. No faster. Look Navarro. Look Navarro. Spanish. Mamma mia, what a shoes.
Style, no?
I need to record you that you are still alive, you know?
I'm not dead.
<laughs>
I'm coming.
Come back stronger.
Always.
Oski, ciężkie jest życie młodych, co?
Nie.
Musisz z wałkami chodzić za, za starych nosić.
Nie no co.
Oskar Kubiak, przyszłość Arki, musi powiedzieć o dalszych planach. Na dzisiejszy dzień.
Kogo?
Na dzisiejszy dzień, no.
Dzisiejszy dzień już myślałem, że muszę.
Jakie dalsze plany?
Co na dzisiejszy dzień? Jakiś, jakiś szybki prysznic, obiad, chwila odpoczynku i może jakiś spacerek.
Co teraz? Jakiś prysznic, później... Później dobrze zjemy.
Pod wieczór sauna.
Może skoczymy na jakieś bazarki, co?
Na bazarki? No nie wiem, kusisz, kusisz.
Teraz druga część dzisiejszej regeneracji. Idziemy na basen.
Teraz idziemy z moim ulubionym zawodnikiem.
Idziemy do sauny.
Tak jest.
Dawaj.
Warunki mamy do regeneracji.
Classic sauna i
E, recovery facilities. Great.
top.
Top.
This is the
This one we go?
I think the classic, yeah, maybe classic sauna. There's no one.
Yeah. Tutaj was nie zabierzemy, żebyście się nie przegrzali. One important question.
So
What is your favorite activity?
my favorite activity during this camp, yeah, sleep.
During this camp, I mean. Niestety dużo zawodników poszło szybciej na regenerację, więc jesteście zmuszeni oglądać mnie z moim azjatyckim bratem. Arka Gdynia, the best media in Ekstraklasa.
Arka Gdynia, best media in the in Ekstraklasa.
Like mobility routine from, from Szymon Sobczak.
Yeah, mobility. Exactly. From Simon Sobczak.
Yeah.
Bro, it means something, bro.
Yeah, bro.
It means that it's useful.
Yeah, bro. Look. Under the water.
Oh, yes. Yes, exactly. Can you see, guys? This is the move.
It opens your hips.
Open hip, rotate it inside.
Yeah. And, and then dwadzieścia minut się rozpoczyna pora obiadowa.
Exactly.
A jak wiemy, what is the best recovery? Sleep.
No tak, no, ale pięćdziesiąt wiesz, yy, dobrą. No i robię tyle.
Co ty robisz?
Cześć chłopaki! No muszę pokazać, co robią dinozaury w dniu regeneracyjnym.
Uciekaj stąd.
<laughs> Dawid, powiedz mi, no co robisz, no? Po, powiedz kibicom.
Uciekaj z tą kamerą. Inspiracji teraz szukam.
Dlaczego?
Do biznesu. Do sukcesu.
To jest właśnie, to jest właśnie to, młodzież, gry, zabawy, a tu już doświadczenie, tak? Biznesy.
Mam nadzieję, że wyciągniesz coś z tego krótkiego spotkania na przyszłość dla siebie.
No ja cały czas, wiesz, próbuję, ja cały czas próbuję czerpać, wiesz.
Masz tu dobre wzorce.
Jeszcze tylko musisz mnie jednej rzeczy nauczyć.
Jakiej?
Autów.
Nie, tego się nie wyuczysz.
<laughs>
Tego się nie wyuczysz.
Jest już?
No strzelec dwóch bramek we wczorajszym sparingu. Dawid Kocyła.
Pozdrawia Pernika i Tomka Plaskatego, szefa totalnego.
Kogo? Tutaj nowy napastnik z Łotwy.
A słyszałeś, jaki D J jestem?
No słyszałem właśnie.
Fajnie tutaj gra w tym pokoiku, wiesz? Tutaj doświadczenie.
No, to, no tutaj, tutaj dobrze grają, ale to są takie hit, to są hity takie.
Tutaj doświadczenie, no.
Guten Morgen, maestro.
O, siema.
Ojciec z synem.
Kamil Jakubczyk teraz będzie przepraszał kier- pana kierownika.
No, przeproś.
E, chciałbym bardzo przeprosić pana kierownika Tomasza Plaskatego.
No.
Powiedz, że jest najlepszym kierownikiem, jakiego miałeś w życiu.
Jest najlepszym kierownikiem, jakiego miałem w życiu.
Big player. Nagramy, żeby było, że mądry jesteś, wiesz, i czytasz książki w wolnym czasie.
Widzisz? Mądry. Mądry zawodnik. Czytam zawsze.
Niech będzie. Jest tutaj trzeba trochę pokazać naszej młodzieży, zdolnej gdyńskiej młodzieży.
Dzień dobry, witam. <laughs> Witam w moim pokoju ślicznym.
Bartek, z kim teraz jesteś w pokoju?
Z moim ulubionym Gruzinem. Tornike Gaprindashvili. Tutaj widać.
Powiedz mi, jak się dogadujesz? Wszystko jest w porządku?
Po gruzińsku mówimy. Jest wszystko w porządku. Idealnie, bez słów się komunikujemy.
A takie pytanie towarzyskie, powiedz mi, jak tam u ciebie w życiu prywatnym?
Kamil, już to przerabialiśmy. Kamil, tutaj bez, bez tego.
Jeden młodzieżowiec i drugi. Dwóch Polaków. Tu jest przyszłość Arki. Tu jest przyszłość. Tu jest teraźniejszość. Idziemy na...
Na bazarki. Witamy w pięknej Turcji. Dzisiaj spacerek.
Jeep Safari, Jeep Safari, my friend?
No, sorry, sorry, I don't have time.
Okay, okay.
Sorry, thank you, thank you. No i co, idziemy dalej, ludzie zaczepiają po prostu. To jest w tej Turcji.
Mo. Tu jest te morze.
To są Mazury cud natury, tak zwane. Warto delektować się krajobrazami w pięknej Turcji.
Pięknie tu jest.
Szczerze? Nie widziałem ładniejszego miejsca na świecie. Nie widziałem, naprawdę. Słońce świeci, woda, natura, to jest to, regeneracja dla głowy, dla ciała.
Słońce świeci.
Wspaniałe miejsce, żeby odpocząć, naprawdę. Oryginalne sklepy tureckie.
Arka Vlog.
No i cóż poradzić, nic tylko wybierać.
Boże, nagramy to dla widzów, wiesz.
No.
Co przymierzamy.
Będziesz sprinterem jeszcze w tych okularach.
On nie idzie do ciebie, Jakubu. On chce wrócić stąd do Polski.
Kurde, jakbyśmy go zabrali jako właśnie bagaż podręczny. Nie?
Nałóż mi tylko Arka Gdynia.
Arka Gdynia. O! No, jeszcze raz.
Ty, ale tu masz, zobacz, żółtą i niebieską.
Patrz. No idealnie, pod barwę masz, nie?
dziewięć euro za tyle.
Młody stylista. To jest kreator stylu mody. Takich ludzi potrzebujemy. On ci pokaże, jak żyć.
Wiesz, wiesz jak to się mówi po angielsku? Trendsetter.
O Jezus Maria. Szefito, szefito. Chyba jednak tutaj opinia publiczna się nie zgadza z twoimi słowami, także przykro mi.
I psa na koniec dnia umyć.
Oskar tutaj po barberze, fresh, fryzurka.
Tak.
Oczywiście całkiem nieźle.
Ale się tak ładnie przygotowałem dzisiaj.
Jakubu czeka.
Problem z płatnością są te.
Ale mamy problem z płatnością. Brakuje jednego dolara.
Dobrze, że nie po. Jakby po wyszło, co by myśleli?
No i co? Pół... Będziemy doklejać najwyżej.
Jak coś, to zrobimy tylko pół głowy i tyle, no.
No. <laughs> Ładnie załóż czapkę, żeby się obcięli naokoło.
Ale takie pół?
Fre, lekko fresh. Możemy iść dalej. No, a więc tak wyglądał nasz dzisiejszy dzień regeneracyjny. Kończę go w miejscu, na którym jeszcze dzisiaj spędzę trochę czasu, czyli na kozetce u fizjo. A wy zostawcie lajka, subskrypcję i do, do następnego materiału. Cześć!